Siemango, niezłe wdziango. Ja jestem GreenGrove, a to kolejny odcinek Minecrafta. Jej! Tam widziałem spawner, przebiegłem obok niego. A, noga mi swędzi. Mamy godzinę jedenastą zero zero. Także do dwudziestu po maksimum nagrywam. Tu jest spawner, ja wiem. Wy to widzicie? Ale czad. O, mamy spokój. Dobra, jebać go. Mam go w dupie. Tam jest lawa. Tam kolejny spawner tych głupich pająków. Nawet nie mam zamiaru tam wchodzić. Tu jest, o, przejście. To jest sensowny. Sensowny ruch. Ale zauważyliście, że czwarty odcinek jestem w cave'ach? Hmm. Niedobrze. Ja się po prostu tu zagubiłem. Jestem lost. Mm. Nim. O, tu jeszcze nie byłem. Tu Albercik nie był. Aaaa! Wybuchło ci się, gościu. Z takim nie pogodosz. Mam wrażenie, że ktoś za mną był, ale tam. Ciul. Żelazo, no tak, bardzo ważna rzecz. Emerald! U P I M, motherfucker! Czyli pod nami, nad nami jest góra. Pod nami jest góra, brawo. GreenGrove, brawo. Twój mózg widzę... Wow. Działa. O, o, dobra, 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 dobra. Trzech synów matka miała. Tu było żelazo, to sobie wziąłem, nie? Tu sobie wybuchł ten koleżka. A tu mamy wyjście, znaczy nie wyjście, ale... Ale snajper. Coś, co prowadzi w górę. Droga. Ale mamy kość, dobra. Pyk. Węgiel. Bardzo ważna rzecz. Trochę go zawsze się przyda. Może nawet nie trochę, a sporo więcej niż trochę. Bo węgiel jest bardzo ważny. Tu widzę, jest taka aglomeracja bardzo duża. Hmm. Nawet możliwe, że tu gdzieś mamy spawner. I koło mojego domku też możemy mieć spawner.
Troszeczkę mnie ten fakt nie cieszy. Zależy czego, jeśli na przykład szkieletów, to by było super. O, możecie teraz słyszeć mojego psa jak szczeka. Hau! Znaczy tego dużego psa, owczarka niemieckiego. Bo ten mały szkrab leży na stole. W sensie, że odpoczywa, nie że jako przekąska. Ja nie jestem Chińczykiem, nie jem psów. Ale tam wysoko. Jasny chuj. Dobra, i teraz musimy się kopać na siebie. Wiem, teraz może spaść gravel i mnie zabić. Wiem, nic nie widzieć. The fuck? Ej, to jest nie głupie. Pochodnia powstrzyma gravel, który będzie spadać. A. Jeszcze jedną. Tutaj tak. Dobra, jest już dirt. Ale sobie jeszcze tego węgla trochę zbierzemy. Węgiel zawsze spoko. I tą dziurę chyba zalepię w domku w końcu. Bo dupa. Znaczy nie w domku, na zewnątrz. Trzech synów matka miała. Ciekawe ile... O, chyba już jest noc. Robi się dopiero noc, ale... Dobra. O, w ogóle tu miałem pewnie zejście i wyjście takie ogarnięte. Dobra, jednak nie, ale chuj. Mamy drzewka, czy to... Ja... Mandzio. Nie, spoko. Tak dawno tutaj nie byłem na powierzchni, że troszeczkę mnie dziwi to wszystko dookoła. Dobra, mięsko widzę, z nich mam. Skóry to nie bardzo. A, nie bardzo chcą dawać skóry. Gnojki. Dziwne teraz mam odgłosy te krowy. W ogóle nie pasujące do krów. Takie... Brr, brr. Ile mam skór? Pięć tylko. Dobra, tam już widzę jest imprezka na całego. A kolejna skóra.
Kolejna. Już mamy dziewięć. Git, git. I to odpowiada. O, wejście jakieś do C W systemu. Ej, krowa. Mandziu. Siemango. Niezłe wdziango. Tam coś po lewej, coś dziwnego. Eee. Enderman z dirtem. Śmiałbym nawet się na niego rzucić. Dobra. Fucking bitch. O, jas. On ma teraz dźwięki jak ten. Jasny gwint. On ma teraz dźwięki jak Slenderman. Jasny gwint. Ale on jest teraz straszny. Aaaa! O w chuj, o w chuj, o w chuj. Zabiłem go! Mam perłę z niego? Nie. Nie fajnie. Dobra, tu już, tu już jest jasno. Nie powinny mi się zbyt często potworki spawnować. Hmm. Jasny gwint. Ale mi serce wali, nie? Po tym, po tym fajcie z Endermanem. Szok. Trochę mi tu creepery bałaganu narobiły. Ale to nic, to nic. Co jest z tym domkiem, że tak się coś świeci? O, git, X D, X D, X D, X D. Oral. A, nie wlazło. Mm. Pierwsze co, to do piecyka wrzucimy właśnie te rzeczy. Zrobimy sobie jeszcze dwa piece. Kurwa. Git, git. Git, git. Tu mamy, dobra, pięć tych, jednego slimebola. Hmm, to może bym się farmą też zajął. Mhm. Nie głupie, nie głupie, nie głupie, nie głupie. Tylko bym musiał mieć wiaderko. Albo dwa, co najmniej.
I troszeczkę drewna. To zrobimy inaczej. To weźmiemy, to weźmiemy, to weźmiemy. Ciebie też weźmiemy. Ale jedna siekierka to będzie troszkę za mało. Zrobimy sobie tych siekierek. No, z tyle. Oj, hełmu nie mam, znaczy kasku. You know what I mean. Klapkar. Mam nadzieję, że się zapełni. Dobra, git. Zapełniło się. I teraz pójdziemy chyba, <clears throat> pójdę sobie chyba dżunglowe ściąć drzewo. Drzewo, drzewo, drzewo. Bo dżunglowe, myślałem, że miejscem, bo dżunglowe, mm, i tak jak przerobię na patyki, to będzie normalnie miało kolor. A ja chcę zrobić płotki i takie tam duperele. <coughs> Sorry za ten kaszalek. Co jest z tym dachem nie tak? Boże, on jest cały brzydki. Tu, tu, trz. Tu, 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 trz. Tu, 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 trz. O Jezu, klatki. O matko, sześćdziesiąt F P S-ów, szok. Minecraft mnie zaskakujesz. Tylko że często bardzo niemile. Ale co tam. No zobaczcie, jak płynnie chodzi. Co mu się stało? Sekunda, tylko coś sprawdzę. Eee, nie. Myślałem, że się filmik skończył wrzucać na YouTube. Tube, tube, tube. Na YouTube. Tube, tube, tube. Dobra, jednak nie. Myślałem, że tam są jakieś kawałki drewna czy coś. I chyba sobie wgram Tree Assist. Taki plugin. Co bym szybciej drzewa ścinał. Nie plugin, co ja gadam, taki mod. Tu, tu, trz. Tru, tru, tu, tu, trz. Tru, tru, tu, tu. A mam dzisiaj humor po prostu, wow. Ja jestem nadal troszeczkę przeziębiony, ale tam. jedenasta jedenaście, super godzina. Tu, tu, trz. Tu, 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 trz. Ścinaj się. Grup. O, ale super mi chodzi teraz Minecraft. Ale ja wolę nagrywać w trzydziestu.
Nie to. Inżynier. Inżynier. <laughs> Dobra. Nie będę z siebie idioty robił. Już tak sporym jestem, ale... Skończyło się! No to jedziemy z koksem dalej. Zawsze lepiej mieć w zanadrzu więcej siekierek. Taka moja rada. Czy tam coś. Mam też zamiar wykopać taką, może nie morię, ale dość dużą kopalnię u siebie. Nie małą, a dużą. Bo mogę przecież grać tutaj nie nagrywając. W sensie, że kopiąc sobie coś lub coś. Dobra. Mm, git. Jeszcze jedno dżunglowe? Dobra, można. Mówię, mówię. Aha, aha. Mówię, mówię. Dobra, trzeba się pozbyć pieńków, które mogą później nam to drzewo troszeczkę, jakby to powiedzieć, zepsuć. W sensie, że będą liściory sobie wisiały. A i tak, tak prawdopodobnie może być. Kurde, usłyszałem jakiś głos za mną. Koty oceloty. Piesek do mnie przyszedł. Scotty, chodź do mikrofonu. Bo jakiś ruch za mną, mówię, matko, jakiś napaść jakaś, nie? Ale dobra, to mój piesek kochany. O. Mówię, mówię. Muszę sobie załatwić drugi monitor, bo na jednym monitorze za długo nie pociągnę, nie? Ma ktoś co sprzedaż monitor? Nawet nie wiem, siedemnaście cali, taką byle jaki. No dobra, dziewiętnastkę. No dobra, dwadzieścia jeden taki mam. Nie, ale myślę, że dziewiętnastka by mi spokojnie starczyła do na przykład renderowania. Bo nieraz wiecie, jak się renderuje, to nic ambitnego nie można wtedy grać. To bym sobie wtedy Xboxa odpalił na, na monitorze. Tam jest las, ale dobra, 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 dobra. Trochę za dużo tych siekierek porobiłem, ale... Co mi tam? Kurwa, będą wisiały, wiedziałem. Porażka. Latające drzewa. <clears throat> No, no.
La la la. Au. Au. <clears throat> Mam nadzieję, że zgarnąłem wszystko, co potrzeba. Koty, oceloty. Wy tylko na rybkę reagujecie? Śmieć. <laughs> Jaki miły, nie? Pff, śmieć. Co to jest jakieś żółte? O, tu jest dużo tych potworków. Czy tam coś może być? Spawner? Czy coś? Wiecie co, nie chce mi się kopać. Ale sprawdziłbym to kiedyś. I z tym dachem zobaczę, co jest, no. The fuck. The fuck dwa. The fuck. What the fuck? What the fuck? All day. All night. Nie no, co jest z tym dachem? Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Hello. Jakieś cienie tu były na tej minimapie, widzicie? Już nie ma nic. No, dobra. Zbieramy to. Tu byłby dobry teren pod farmę, czy gdzie? Bo też muszę... Oj, co tu się stało? Takie dziwne drzewa. Aha, dobra, pewnie zasadziłem w którymś tam odcinku i to wszystko teraz wyrosło. Gdybym jeszcze jedną skrzynkę. Hmm. Dobra, mogę jeszcze to wziąć. Na pół. Jedną rzucić tu, jedno tu. To na pewno tu się wyrzuci dirta. Nie, dirta się weźmie. Oj, sorry. Czkawencja. Dobra. Mm. To przerobimy na deski, definitywnie. Pyk. Będziemy mieli dwa staki płotków chyba. Ale to dobrze, no dobrze. Dwa staki płotków, tak jak mówiłem. Tu się zrobi też trochę tego, bo z tego, jeśli się nie mylę, zrobi się furtki, tak? Się robiło furtki? Tak. Tak się robiło furtki. dziesięć furtek. Mm. To się nazywa furtka? Furtka, tak.
Hmm, pochodnie jeszcze. Nie ma. Nie ma. Wita. Na pewno szpadel. Na pewno kilof. To już też odpada, bo po co mi to? I dwa wiadra z wodą. I jakieś ziarenka na razie. Aha. I to by było chyba... Mam tarbuza, ziarenka? Nie mam, trochę szkoda. Ale możemy jeszcze wyhodować co? Na razie tylko zboże i to. No dobra. Może być. Trochę jeszcze trawy pozbieramy. Bo się nada. I będę kończył ten odcinek. dwadzieścia sześć, naprawdę. Daliby tej trawy trochę więcej. Odcinek i można jeszcze trochę porozsiewać. Czy coś się robi tam z trzciną. A później się przyda na książki, nie? Git, git. O kurwa! Dobra. Udajemy się do domku. Oddajemy strzały. Ja się kładę spać i żegnam się z wami. Komentujcie, subskrybujcie, pa pa!